O niepodległość trzeba, kiedy jest taka konieczność, walczyć, ale kiedy niepodległość jest, trzeba ją każdego dnia pielęgnować. To Jan Paweł drugi nauczał nas i pozostawił nam lekcję, że wolność jest dana i zadana. I dlatego też nasze dzisiejsze pielgrzymowanie rozpoczęliśmy od relikwii grobu świętego Jana Pawła drugiego, od modlitwy poprowadzonej przez biskupa Polowego Wojska Polskiego, biskupa Wiesława Lechowicza.
Tobie, Boże, przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego zawierzamy pokój na świecie. Ten pokój, o który walczyli nasi rodacy w bitwie pod Monte Cassino przed siedemdziesięcioma ośmioma laty. Prosimy Cię o pokój w naszej ojczyźnie, o pokój w Europie, szczególnie o pokój na Ukrainie, by zawsze w wymiarze indywidualnym, społecznym i międzynarodowym dobro zwyciężało zło, prawda, kłamstwo, miłość, nienawiść.
Wy, weterani Drugiego Korpusu Polskiego, przyszliście na świat w wolnej Polsce. Polsce, która trudem i wysiłkiem waszych ojców i dziadów przywrócona została po półtora wiekowej niewoli na mapę Europy i świata. Wasze młode lata spędziliście w państwie niepodległym, wolnym, suwerennym. I ten szczęśliwy czas przerwany został z dnia na dzień wobec agresji niemieckiej pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i agresji Rosji Sowieckiej siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Polska niepodległa znów została wymazana z kart Europy i map świata.
Doświadczyliście tego, że dar wolności, dar niepodległości można na skutek działań państw totalitarnych Niemiec i Rosji utracić z dnia na dzień. Ale wasze serca przepojone były zawsze wiarą i nadzieją, że ten stan się zmieni, że Polska niepodległa powróci, ale że za niepodległość ojczyzny trzeba poświęcić swoje zdrowie, a nawet życie. Ale wam nie zabrakło nigdy wiary w to, że wolna Polska zwycięży. Wam nie zabrakło nigdy wiary w to, że trzeba przeciwstawiać się złu. I ta wiara zawiodła was tu, na Półwysep Apeniński, gdzie dawaliście wolność Italii, marząc o tym, że ta walka to również walka o wolną Polskę. Uczycie nas, drodzy weterani, po dziś dzień, że wolność jest najcenniejszym darem. Uczycie nas, że niepodległość trzeba pielęgnować. Uczycie nas, że zawsze, tak jak wy, trzeba stawać po stronie dobra w walce ze złem. Uczycie nas również, dzięki waszemu przykładowi życia, że dobro zawsze zwycięża, ale że zawsze po stronie dobra trzeba stawać, że zawsze trzeba walczyć z tymi, którzy zagrażają pokojowi, ładowi i niepodległości narodów i państw. Za tę lekcję bardzo wam dziękujemy i mamy nadzieję, że ta lekcja to jest też przesłanie dla współczesnych i przyszłych pokoleń, które muszą mieć świadomość, że niepodległość, jak mówił Ojciec Święty Jan Paweł drugi, jest dana, ale i zadana.
Niesamowite, prawda? Tak. Tak. siedemdziesiąt osiem lat temu na wzgórze Monte Cassińskie udał się patrol dwunastego Pułku Ułanów Podolskich, aby zawiesić proporzec, znak polskiego zwycięstwa, a później nad murami opactwa załopotała biało-czerwona flaga. Polscy żołnierze wykonali tym samym rozkaz generała Władysława Andersa, przed którego pomnikiem stoimy. Oddajemy hołd generałowi polskich nadziei. Oddajemy hołd człowiekowi, który potrafił własną wiarę w zwycięstwo przelać w serca i umysły swoich żołnierzy, swoich podkomendnych, których w tym roku również gościmy na uroczystościach. Był generał Władysław Anders kawalerzystą, a kawalerzyści wyznawali zasadę, iż w każdej sytuacji trzeba jak przy konnym skoku serce przerzucić za przeszkodę. I tą myślą potrafił zarażać i przekonywać do niej swoich podkomendnych. Ale myślę, że to jest też jego testament dla nas współczesnych. W każdej sytuacji politycznej, społecznej, życiowej trzeba serce przenosić za przeszkodę, jak przy konnym skoku. Wypełniali i wypełniają obecni wśród nas weterani walk o niepodległość. I myślę, że przy pomniku generała my wszyscy powinniśmy w jakimś sensie mu ślubować i ślubować jego podkomendnym, że my też będziemy zawsze serca przenosić za przeszkodę.
Bo w tej samej kompanii byłem co ja. Zginął razem z dowódcą naszej kompanii, kapitanem naszego, kapita- naszego pułku. To jest, to jest, to, to są dzieci lwowskie i tutaj czwarty pancerny powinien być. Koleżeństwo było olbrzymie. Jak się było w czołgu, to się było, rodzina była. Naprawdę. Coś wspaniałego. Ja miałem szczęście, bo dali mi czołg bez rodziny, tylko kierowcy i kazali mi po, oczyścić drogę do Monte Cassino. No musiałem to zrobić. Ten, kto przede mną jechał, zginął z czołgiem, a ja mnie się udało. Zginęli wtedy, w tym drugim dniu po moim przyjeździe, zginęło dziewiętnastu saperów, jakieś dwunastu żołnierzy, którzy tam jedli śniadanie. Był pierwszy. Miał wyniki. W razie żegnam ich tutaj całuję i saluję tych wszystkich tutaj zmieniłem. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Wielce czcigodni weterani walk o niepodległość Polski, Italii, Europy, żołnierze drugiego Korpusu Polskiego dowodzonego przez generała Władysława Andersa. Szanowne panie, szanowni panowie, powitani przed chwilą na tej wspaniałej uroczystości siedemdziesiątej ósmej rocznicy Wiktorii Montecassińskiej.
Wyście, żołnierze drugiego Korpusu, dali słowo ojczyźnie, że przywrócicie ją wolną na mapę Europy i świata. Daliście to słowo wtedy, kiedy Polska została zaatakowana przez niemiecką Trzecią Rzeszę i sprzymierzoną z nią Rosję Sowiecką. Daliście to słowo, bo jesteście tak jak my, z narodu, który wolność ceni ponad wszystko. Wolność własną, własnej ojczyzny i wszystkich narodów i państw. Walczyliście, ginęliście za wolność naszą i waszą, bo wiedzieliście dobrze, że polskość definiuje się jako umiłowanie wolności. To dzięki wam możemy stać dzisiaj tutaj. To dzięki wam możemy w tym świętym miejscu czuć się dumni z tego, że jesteśmy Polakami, że jesteśmy z narodu, bez którego ofiary, bez którego poświęcenia nie byłoby wolnej Europy, nie byłoby wolnych państw i narodów europejskich. Dziękujemy wam za to.
Byli przez ogień straceńcy, nie jeden z nich dostał i padł. Jak ci z Samosiery szaleńcy, jak ci spod Rokitny sprzed lat. Runęli impetem szalonym i doszli, udał się szturm, i sztandar swój biało-czerwony zatknęli na gruzach wśród chmur.
Włosi i Polacy dobrze rozumieją, co oznacza utrata niepodległości, jak trudno wywalczyć wolność, jak łatwo suwerenność utracić. To też historia, która połączyła oba nasze narody, bo warto przypomnieć i najlepiej widać to w obu naszych hymnach, które nawiązują, jak chyba w dziejach Europy i świata, żadne dwa hymny dwóch państw, do wspólnej historii, wspólnego dziedzictwa. My wspominamy drogę Polaków, którzy w osiemnastym wieku z Włoch do Polski maszerowali, aby przywrócić ją znów na mapę Europy i świata. W waszym hymnie jest odwołanie też do walki polskiej prowadzonej w okresie zaborów i z zaborcą rosyjskim, tak jak wy prowadziliście walkę o wolność w okresie zjednoczenia Włoch. I nasze oba narody dobrze wiedzą, bo dawały temu świadectwo, że dla wolności można i trzeba poświęcić wszystko. Dla wolności własnej i dla wolności innych narodów i państw. To nas połączyło już zawsze na wieki. Ojciec Święty Jan Paweł drugi, który też w sposób niezwykły połączył ze sobą i zbliżył do siebie naród włoski i naród polski, Mówił, że nie można budować tożsamości bez pamięci. I tę lekcję poniesiecie w przyszłość wy, młodzi Włosi, wy, młodzi Polacy. Do was należy przyszłość obu naszych narodów. Do was należy przyszłość Europy i świata. Z takich miejsc jak to musicie wynosić lekcję, że wolność i niepodległość jest najcenniejszym darem, że zawsze trzeba stawać po stronie dobra i zawsze trzeba wspierać te narody, które walczą o swoją suwerenność i wolność, tak jak dziś o swoją niepodległość wobec agresji rosyjskiej walczy naród ukraiński. Dzisiaj w tym miejscu, można powiedzieć, spełnia się marzenie obecnych weteranów walk o niepodległość, bo oni chcieli, aby pamięć o ich walce przetrwała, aby młodzi ludzie, następne pokolenia pamiętały o ich wysiłku, o ich trudzie, o ich poświęceniu, żeby następne pokolenia wiedziały, że wolność krzyżami grobów się mierzy. Dzisiaj to spotkanie, spotkanie pokoleń, dwóch pokoleń, najstarszych i najmłodszych, jest dowodem na to, że to marzenie walczących wtedy siedemdziesiąt osiem lat temu spełnia się. Italia i Polska są wolne, a młode pokolenie chce pamiętać.
Tu w Acquafondata dobiega końca nasza narodowa pielgrzymka trwająca od poniedziałku, mająca na celu oddanie hołdu tym, którzy siedemdziesiąt osiem lat temu nie zadawali pytań po co, dlaczego, za ile, tylko walczyli o dar najcenniejszy, o niepodległość Rzeczpospolitej, Italii, Europy. I za to wam, drodzy weterani, bardzo dziękujemy, że tych pytań nie zadawaliście wtedy, że mieliście w sobie ogromną wiarę, nadzieję i miłość do ojczyzny, do drugiego człowieka. Chcielibyśmy, aby to, co było udziałem waszego pokolenia, było także fundamentem, na którym możemy współcześnie i w przyszłości wznosić gmach, jakim jest Rzeczpospolita, jakim jest Europa. Raz jeszcze tu w Acquafondata, gdzie spoczywali wasi koledzy, polegli w walce, ślubować, że tak jak wy będziemy działać i służyć wspólnocie, jaką jest naród i państwo. I z całą pewnością możemy wam zapewnić, że nigdy nie zapomnimy, że nigdy nie zapomnimy o waszej ofierze. I nasza obecność dziś tutaj, ten wymiar międzynarodowy i międzypokoleniowy tych uroczystości najlepiej o tym świadczy. My pamięć o was przeniesiemy w przyszłość. Dziękujemy wam za wolność. Niech Bóg wam błogosławi. Niech Bóg błogosławi Italii. Niech Bóg błogosławi Polsce.